Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Jestem w Żywcu na rynku. Tak to wygląda. Niska zabudowa, magistrat. Z tyłu za mną jest XVIII-wieczna dzwonnica. Tutaj stał ołtarz, przy której Ojciec Święty nawiedził miasto w 95 roku. Modlił się, udzielał błogosławieństwa i tutaj był ołtarz przez kilka godzin. Na wschodniej ścianie tejże dzwonnicy właśnie jest ta pomnik i ta tablica. A tutaj jest obok katedra. Wytyczony rynek w XVI wieku, już wiecie, gdzie jest. No i oczywiście magistrat, czyli Rada Miasta, Urząd Miejski. No i święty Florian chyba to jest. Jestem w samym centrum rynku. Kawiarenki. I tutaj święty Florian, żeby miasto nie paliło się. Pochodzę po rynku i jeszcze zobaczę tutaj w rogach, co są jakie uliczki. I kino Janosik w Żywcu obok rynku. Jeszcze dzisiaj czynne, w nocy się coś przedstawia, chociaż taka dekoracja jakaś dziwna. Nie mogłem tego pokazać, bo tutaj w sierpniu 14 roku 120 legionistów złożyło przysięgę i poszło na front. Porucznik Rybarskiego, Leonard Rybarski. No i Florian i fontanna, tutaj pełno dzieci cały czas jest. Ten kamienice wpisane są do rejestru zabytków. Niektóre, nie wiem, czy pokazywałem to wszystko. Jeszcze raz pokażę. Oczywiście wybrukowany rynek i spróbuję odnaleźć jakieś jeszcze inne miejsca. Pokazuję to z daleka. Tam jest rynek.
A tu ulica Komornickiego 16. Jest bar targowy od 130 lat mieszczący się lokal położony na miejscu XVI-wiecznego browaru miejskiego. Och. I pierwsze liceum ogólnokształcące w Żywcu, niedaleko tego rynku. Jakieś tablice, ale nic tutaj nie widzę takiego. Także idę zjeść naprzeciwko, może coś będzie.